Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Glanc, a to kolejny odcineczek, tylko że z Minecrafta i z mapki parkour. Tak, jak wiecie, nie niszcie bloków, nie cheatuj, no i różne. Chwila przerwy zrobię. No, jesteśmy już po krótkiej przerwie i jedziemy z koksem. Coś na rozgrzewkę, level pierwszy, oj. Drabinki. Już lamie. Kurde, wszystko mi to przeszkadza z boku. God damn it. Jak ja dawno nie skakałem. Możecie zobaczyć, ile mam FPS-ów na to wejście. O Jezus. Nie tak źle. Były gorsze czasy. Checkpoint. Chyba kodów nie mam włączonych. Czy działa? No, mamy checkpointa, idziemy dalej. Gadamy. Co to jest? Ludzie. Kolejny checkpoint. No. Powinno iść dobrze jak na razie w ten parkour. Nie wiem, ile mi zajdzie. Kurde, spera nie włączyłem, ale dobra. O nie. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tym. O, goddammit. A ja żarcie sobie nie wziąłem. A zresztą pistol mam, tak. Muzyczka mi się skończyła. Ojej, nie mam muzyki.
Kurde, spacja mi zatrzyma, nie wiem, czemu chcę coś chodzić. Czemu mi to wybija? Jezu. Już ja już tam byłem, tylko że przeskoczyłem. Teraz mi przyszło. O, jestem. Goddammit. Jak widzicie, nie cheatuję. No czemu? Przyspieszył mi kompa, dalej mi skoczyć nie chce. Chwilę przerwy zrobię. Dobra, jesteśmy ciąg dalszy parkura. No zaraz to cheatuję, no. Jeśli chcecie trolla, żebym nagrał z kolegami. Oni oczywiście nie będą wiedzieć, że ja ich troluję. No to zobaczymy. Postaram się trolla nagrać. Mam również kolegi serwer, na którym byłoby wspaniale. Akurat. Ach, his, tam nie mogę doskoczyć. Dlaczego? Nic nie widzieliście. Jo, jo. God damn it, no nie, nie mówcie sobie, że to jest pułapka. Wiem, tu się nie da skoczyć. Right, coś mi ścina przyszła. Już. O!
Ojej, ojej, oj. Coś mi nie wychodzi to za dobrze. A Dudy pomógł zrobić chociaż podłogę. Wiem, że długo odcinków z gry nie było, ale jeszcze jeden odcinek wrzucać będę z testu głośnika. Creative. O. Chyba jakieś jaja, nie? Ja nie, ja to odstawiłem z powrotem. Ojejciu, jejciu. Pamiętajcie, że jeśli wam się filmik podobał, zostawcie kciuka w górę, zakomentujcie, ojejciu. I zasubskrybujcie. <laughs> No niezły troll, no niezły. Spodziewałem się czegoś innego. No niezły, niezły, niezły bajer. Będę miał problem z zaskoczeniem. Dobra, z tym. No z tym będę miał problem, żeby ścitować. Nie. No nie dam rady, no. No nie. <laughs> Troll. No nie, co jest? O, ciekawe, czy ta kolba działa na jednoosobowego. Nie działa. A może jednak działa. Wy tu nic nie widzicie, nie? Nic, no. Nie. Wszystko rozwaliłem.
A tam nic nie ma. Tutaj moda włączyć. A dzieci gada, dzieci cheatuję. Ja nie cheatuję, ja się tylko wspomagam. Każdy ma prawo. No to teraz pokój będzie ze złotem. Kurde. Aha. Daj sobie. I Asiu idziemy. A ja jakby co dalej poszukuję ludzi do nagrywania. Więc jeśli chcecie nagrać ze mną odcineczek jakiś, to mówię, mogę z wami nagrać, ale pierwsze ogar, drugie plus 13 lat, TeamSpeak, Skype. Ja jeszcze mam do was takie coś, że mogę zrobić pytanie czy wyzwanie. Tylko wyzwanie nie mogą być idiotyczne. God damn it. Widzieliście, ja tam byłem, nie? Co ja tak dzisiaj lamię, Jezus Maria. To jest tragedia. 120 FPS-ów przed nagrywaniem, a... Dobra, wyskocz. O. No nie, teraz skakanie po płotkach. Ja miał z tym lekki problem. God damn it, po płotkach miałem skakać. A tam przeszło.
Wbijajcie na TeamSpeaka equipa.pl, to jest TeamSpeak Verteza. Może jeszcze pojawi się odcinek. Pojawi się odcinek z Verteza. Nie wiem, co tu trzeba. Może. No tak, tu były te. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co. Jeśli będziecie chcieli, mogę wam podać linka do mapki. Aha, to było trzeba skoczyć, ale wejść. Da się skoczyć. Jestem ciekawy, czemu tak prosto są, bo zawsze są na krzyż się rozstawiają. Kurde, teraz nie wyskoczę tam. No, nie doskoczyłem. Muszę w końcu sobie zabrać. O nie! Nie mam czasu zbytnio na nagrywanie takich długich mapek, jak półtorej godziny. Więc... Co? Takie krótkie? Tego nie zrobię. To jest... I właśnie, jak macie problem teraz z nie możecie nic bić jak po game modzie, to musicie wpisać survival. I możecie już bić. No, teraz lepiej. Mapa crash sobie. Maria, subskrybuj, znowu jest dalej z tata, tata, więc tego.
Co to wszystko? To widzę, że to już jest koniec tej mapki. Więc ja się żegnam z wami, ziomeczki. Na razie i cześć. Hej! A więc jeszcze pamiętajcie, że możecie wejść na mojego Facebooka. Subskrybujcie, łapkujcie. Pamiętajcie, że liczy się tylko i dobra zabawa. Na razie i cześć. Hej!